No siema, Proplayerka, dzisiaj mini football po 2 tygodniach na kanale. No i zobaczmy, okej. Strzała. Bardzo chińskie karty. Przechodzimy już tutaj. Normalnie, nie wiem, jeszcze nie update'owałem ogólnie. Także no. Zobaczymy, co będzie po takim update'iku, jaki sobie zrobię. Poza filmem. I tak, dzisiaj chyba 3 gry będziemy grali. I pierwsze sobie zatestować jakiś upgrade potrzebny. Nie wiem, klub też zostawiam, no tam w ogóle czarna magia. No, może nie duża magia. Czekaj, jakby to... Choć już po prostu się boję. Chyba to nie było źle. No to pewnie będzie czarna magia. Yellow. Szybciutki speedrun, żeby już grać. I całkiem fajny speedrun. Już tak naprawdę będziemy grali, dobra. Ach, na czym się go opłaca najbardziej grać? Kurde, tutaj. Koloseum. Dobra, Koloseum twardo. Nie wiem. Okej, jak zawsze, po 50. No 50 poziomów więcej ma. Oczywiście nie poziomu, znaczy tylko poziomu składu. Zwykle 500 trafiam, nie wiem, to jest... Widzicie? Ta gra mnie już skamuje. Wie, że taki cwaniak jestem. Będzie rosołek. Będzie rosołek. A no. A nie no, chill, chill, chill. Spróbujmy. Ależ to by siadło prawie. Ale piękna bramka, proszę państwa. 1-0 z przewrotki. Cristiano Ronaldo niczym. Niczym Cristiano Ronaldo powinienem powiedzieć, ale nieważne. Ważne, że strzelamy ją. Bramkę otwierającą wynik. I faul.
Lecimy dalej tutaj z koksem. I tutaj nie wyszło podanie zdecydowanie rywalowi, ale tutaj szybciutko zgranie podań idą, ale ciągle, ciągle się tu trzyma drużyna Proplayerka. Proplayerka już znowu atakuje, znowu atakuje. Co strzeli? Strzela drugą bramkę, to jest już niewiarygodne. 25 tysięcy na tówek może być jego. I mamy 2-0 po pierwszej połowie spotkania. Druga połowa, zaczynamy mecz. Dalej, kontynuujemy. Tylko więcej emocji chcę. Oj, ależ to się dzieje, bramkarz broni. I bramkę, która mogłaby trochę kosztować ich. Ich trochę by to kosztowało na rzecz gorzej już byłoby o jedną więcej. A to by się mogło źle przewrócić na korzyść przeciwnika, ale 3-1, 3-1, proszę Państwa, 3-1. Mamy tutaj piękne zgranie, piękne zgranie, kolejny faul. Przeciwnik bardzo dużo już trochę próbował i dwa faule już ma na swoim koncie. I uwaga, próba strzału nie wyszła. Kolejnie raz może pójść, ale nie wyszło całkowicie już. Tutaj nie wyszło podanie. Nie, ale idzie to, że się dopasować. Dopasował pozycję, ale jeszcze wszedł w przeciwnika, no niestety. Ale to już chyba mecz jest przesądzony. 3-0 dla Proplayerka może być. I piękne zwycięstwo. I uwaga, uwaga! Jeszcze tutaj szybko dzieje się akcja. I zmarnowana. Ale jeszcze będzie kolejna szansa. Jest 4-0 jako finałowy wynik tego spotkania. Z pierwszego z trzech. Dużo goli plus piękna przewrotka. To jest cud miód. No i dobra, lecimy teraz z paczuszkę. Dalej nic. Ojej. Co to mamy? Jakieś bajery.
Drugi mecz, Koloseum. I zdecydowanie teraz trafiam na nieco. O, znowu o 50 więcej stat pointów w teamu, co może znowu źle wyjść na moją korzyść. Ale zaczynam ten mecz ja, a nie on. Także mogę wykonać pierwszy ciężką akcję dla nich do wybronienia i tutaj poszła całkiem spora akcja. I tutaj pięknie, przemyślanie tutaj. Idzie każdy, przemyślane ruchy. Korzystuje Big Brain, wszyscy. I pierwszy gol w tym spotkaniu. Ja do Proplayerka. A przepraszamy za seplenienie, ale co tu się dzieje, proszę państwa? I prawie byłby drugi znowu. I uwaga, teraz nadeszła wielka chwila, bo obrona już się szykuje na piękną. Aż, no niestety próbował, ale przekozaczył to. To podanie do obrońcy i obrońca nieco stracił tę piłkę. Teraz może być gorzka strata, ale jeszcze wybronili to. Jeszcze to wybronili. I tymczasem lecą po drugiego gola i prawie by im wyszło znowu. Znowu, no Proplayerek dzisiaj całkowicie niszczy każdego na swojej drodze. I 1-0 do pierwszej połowy, nieco gorzej w poprzednim meczu, ale wciąż ważne to, że jest taki wynik. A tymczasem druga połowa zaczyna przeciwnik całkiem nieźle. Ale niestety. I niestety pusta tam była dziura w środku. Oj, gdyby to tylko wykorzystał ktoś. Ktoś tylko wykorzystał 5 sekund później, ale niestety nie wyszło. 1-0 ciągle tutaj wynik na szali. I może się przechylić ona za go dosłownie. Ten wynik jest bardzo niebezpieczny. I próbował coś wykombinować, przekminił, ale jest szansa! Jest gol! Wszedł prosto do bramki. Zobaczmy powtórkę. Ależ tutaj przypadkowo, bo tutaj się znalazł, ale odpowiednio, ponieważ już 2-0 dla drużyny Proplayerka i znowu on będzie niszczył. Oj, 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 oj. Tymczasem obrona, no nie daje za z siebie wszystkiego.
I uciekają z tą piłką nie na daleki dystans, co jest dla nich smutną wiadomością, ale no jest smutniejsza, bo będzie w potrzasku i teraz raczej wygra to. Strzela na 3-0 aż. Tu się tutaj dużo rzeczy stało. Dużo wahań, ale ważne, że wychodzi Szczepan na wina. No i tym razem to już była druga gra. Więc jestem zadowolony. 200 koła osiągnąłem. Teraz tylko powiększyć będziemy musieli bilans moich pieniążków. Znowu Koloseum. Po raz trzeci niszczarka, czyli Proplayerek kontra jakiś Fin. Zobaczymy, kto to wygra. To się zapowiada się znowu ciekawie. I gwizdek sędziego rozpoczął całe spotkanie. 45 minut emocji. Zapraszamy do oglądania, a tymczasem już tutaj idzie Szczepan z akcją. Trochę nie wyszło. No. Wszedł odpowiednio obrońca. Gratulujemy mu za taką interwencję. Ale i tak obrona nie daje rady. A bramkarz pięknie wybrania ten strzał. Tylko po to, żeby dać nie nadzieję na wygraną. Jednak konę na Koloseum proplayerkowym mogą być małe. Ale tutaj okazja jeszcze nie pykła bramka. No szkoda. Ale jeszcze jest okazja. Jeszcze się może wszystko stać. Jeszcze tu się dzieje dużo. Więcej niż w naszych życiach. I tymczasem wchodzi obrońca. Kompletnie tutaj załamani gospodarze, że wygrają. To a tutaj remis ciągle idzie i zaraz się kończy pierwsza połowa, proszę Państwa, co tu się dzieje? No ale pierwsza połowa jest tak cięta, że nikt z nich nie wychodzi na prowadzenie, lecz to się mogło teraz zmienić, a jeszcze się nie udało! I nie udało się po raz kolejny. Mamy 0-0 tym razem. To może być trudne starcie, ale ktoś musi wyjść z tego wygrany. Tak tymczasem, no i rzut wolny to może być okazja tak naprawdę.
Ten nasz proplayerka, ponieważ może wykorzystać pięknie swoją pozycję i prawie by mu to wyszło. Gdyby tylko ciutka szybciej przeleciała piłka, mógłby bramkarz nie dać rady. I tymczasem przypadkowa wybitka. Ale grają, grają i walczą. Wszyscy tutaj starają się. I tutaj pięknie wchodzą z podaniami, jednak przekroczyli ten limit podań przez obronę i obrona tymczasem ma bardzo średnią sytuację i 1-0 przeciwnik prowadzi. Będzie na pewno proplayerek chciał to odrobić bardzo szybko. Ponieważ właściwie będzie miał mało czasu do... I uwaga, uwaga, szansa! I nie ma, bo jeszcze przejęli piłkę. Szybki out. Teraz nie tracić dużo czasu. I próba gola! Nie wyszła, nie wyszła! Po raz kolejny! Bramkarz najlepszy na świecie u nich. I co tu się dzieje, proszę państwa? Chyba będziemy świadkami porażki Proplayerka pierwszej i ostatniej w tym filmie. Możemy tego się jedynie spodziewać i niestety Proplayerek przegrywa 1-0. No niestety, czasami tak bywa, ale właściwie to już przeszłość. Ale tutaj się działy emocje w tych wszystkich filmach, meczach na tym filmie. Dziękuję za nie. Mam nadzieję, że wam się podobały te mecze, jakże mocne, potężne. No i co? Nie wiem, wbijajcie sobie na Discorda. Jak chcecie, dajcie łapę w górę i suba. A my do następnego takiego mocnego filmu. Nara.